Cześć wszystkim, dzisiaj mam dla Was recenzję kolejnego noża od marki Dulotec. Tym razem jest to scyzoryk model K105. Pudełko zawiera czarną sakiewkę do przechowywania scyzoryka i oczywiście sam nóż. Długość całkowita 13,7 cm, długość głowni 5 cm, grubość głowni 2 mm. Stal głowni to 3Cr13Mov, która parametrami odpowiada stali 420, której zaletą jest wysoka odporność na korozję i łatwe ostrzenie. Hartowana na 58 HRC, szlif pełny płaski, wykończenie na lustro, na głowni nazwa firmy Dulotec, jest to slip joint. Otwieranie za pomocą podcięcia pod paznokieć. Rękojeść wykonana ze zdobionego mosiądzu. Przelotka, dzięki której można doczepić parakord, łańcuszek albo breloczek. Podsumowując, niewątpliwie jest to nóż o niepowtarzalnym stylu. To scyzoryk mojej dziewczyny, używa go czasami w biurze i z tego co wiem uzyskał pozytywne komentarze od koleżanek. Ciężko się dziwić, nie można przejść obok niego obojętnie, więc jest to ciekawa propozycja również dla kobiet, które cenią sobie elegancję, a jednocześnie oryginalność. Idealne na grzyby i do wszystkich lekkich prac. Nie zajmuje za dużo miejsca ani w kieszeni czy torebce. To tyle w tej recenzji, dzięki za oglądanie.